Jakakolwiek praca jest o wiele lepsza niż brak pracy. Pomyślcie sobie nad tym, że jak pójdziecie pracować do najgorszej pracy płatnej aktualnie, czyli po prostu za najniższą krajową, to strasznie dużo ludzi, które tam są, muszą utrzymać dom, dzieci, siebie i przy tym jeszcze przeżyć. A wy tak naprawdę idziecie do tej pracy z myślą o tym, że w sumie będziecie wszystko wydawać na siebie. Dopóki mieszkacie z rodzicami, naprawdę każda praca jest lepsza od braku pracy i nie musicie szukać wykwintnych prac tylko po to, żeby żadnej nie znaleźć i z czasem po prostu zrezygnować albo bardzo długo szukać tej pracy i przez to tracicie po prostu pieniądze. Jeżeli nie pójdziecie do żadnej pracy, pomyślcie sobie, że co miesiąc ucieka wam te 3-4 tysiące. Jak nie wykorzystujecie tego czasu oczywiście, bo jak wykorzystujecie go na samorozwój siebie i tak dalej, no to oczywiście nie jest to zmarnowany czas i nie mówię, że tak nie jest, tylko że jak siedzicie cały czas na TikToku, leżycie i totalnie nic nie robicie ze swoim życiem, nawet nie zbierzecie się na siłownię, chociaż jak pójdziecie na tą siłownię, to nadal jesteście w stanie po prostu pracować tylko po to, żeby nie tracić tej kasy po prostu dziennie. Bo ja mam coś takiego, że jak po prostu miesiąc bym nie pracował, no to ja sądzę, że w tym miesiącu po prostu straciłem tyle kasy, że to jest hit. I to nie chodzi tylko o zwykłą pracę. Ja też prowadzę firmę, ja wiem, jak to jest po prostu pracować dla siebie, ale jeżeli bym nie popracował w ogóle, jakby w żadnym stopniu, po prostu cały czas albo odpoczywał, albo coś w tym stylu, ja bym czuł, że tracę pieniądze i mimo to, że aktualnie jestem w apartamencie, który też kosztuje swoje, to nie czuję, że zmarnowałem te pieniądze, bo jednak je zarobiłem tylko po to, żeby sobie inwestować i ja mam taką zasadę, że po prostu 80% zarobków leci w inwestycje, inwestycje w siebie, inwestowanie jakiekolwiek, a 20% po prostu na zwykłe przyjemności, więc aktualnie jestem po prostu w apartamencie z dziewczyną, bo sobie zrobiliśmy jeden nocleg w takim luksusie, można powiedzieć, bo jestem na 39 piętrze, jest bardzo fajne i to jest to. Ja pracuję w jebanym maku i nadal jestem w stanie takie rzeczy sobie odkładać. Znaczy wiadomo, że jeszcze prowadzę firmę i mam jakieś zarobki z tego, ale to akurat jest praktycznie czysto z McDonalda te pieniądze. To, że aktualnie jestem na 39 piętrze w jebanym Wrocławiu, w Sky Towerze, w jednym z najdroższych hoteli praktycznie w Polsce i jeszcze z sauną. Sauną przy oknie. Więc jak widzicie, naprawdę najprostsza praca, jak wiecie, jak robicie to z głową, będzie lepsza o wiele od braku pracy. Ślicznie tu jest, naprawdę. I będę wspominać ten dzień naprawdę długo i warto było sobie zapłacić za tą noc. I mimo tego, że <laughs> zapłaciłem za dużo, ale wspomnienia są warte tego. I nie mówię tego, żeby wydawać całą swoją kasę, tylko wydawać raz na jakiś czas na coś, co będziecie mogli po prostu powspominać. A ja wykorzystałem ten dzień w sumie maksymalnie, jeszcze mam całą noc i jeszcze następny dzień, żeby pozwiedzać sobie Wrocław.
Więc jak widzicie, ten apartamentowiec jest naprawdę śliczny. A wy się trzymajcie i mam nadzieję, że jakkolwiek wam pomogłem. Po prostu jak nie pracujecie dany miesiąc, nawet nie robicie nic z tym, żeby chociaż trochę się porozwijać jako wy, to wy tracicie czas, pieniądze, tracicie wszystko, więc jakakolwiek praca w tym wypadku będzie lepsza od braku pracy. Trzymajcie się. Cześć.